Witamy Państwa, jak co miesiąc gościmy w klinice weterynaryjnej MyPet dr Tomasz Nowak, Filip Borowiak. Panie doktorze, o czym dzisiaj?
Dzisiaj kontynuujemy nasze rozważania laboratoryjne i tematem przewodnim będzie dzisiaj badanie moczu, czyli po co je robimy, jak je robimy, jakie wyniki uzyskujemy z analizy moczu, no i też jak taką próbkę moczu pozyskać i kiedy ją pobierać.
Badanie krwi u naszych pupili to badanie popularne. Troszeczkę inaczej jest z badaniem moczu, bo nie wiemy w zasadzie, kiedy powinniśmy i kiedy możemy naszym pupilom takie badanie wykonać.
No rzeczywiście, badania krwi są o wiele częściej wykonywane u nas w laboratorium, ale w ogóle tak podsumowując, badania laboratoryjne wszystkie wykonujemy u zdrowych zwierząt, aby się przekonać, czy rzeczywiście są zdrowe, a u chorych, czy chorują na chorobę ostrą, przewlekłą, na co w ogóle są chore, prawda? I jeżeli samo badanie krwi daje nam wiele informacji takich ogólnych, to badanie moczu często jest badaniem uzupełniającym całe badanie kliniczne i badanie laboratoryjne szeroko pojęte, a jest badaniem kluczowym i takim głównym przede wszystkim przy podejrzeniu chorób nerek i dolnych dróg moczowych oraz niektórych sytuacji takich metabolicznych i hormonalnych.
Panie doktorze, no to skąd właściciel ma wiedzieć, czy jego pupil podopieczny cierpi na choroby nerek? Czy może to jakoś sam stwierdzić, sam zbadać swojego pupila, a dopiero potem przyjść do gabinetu?
Przy chorobach ostrych ten właściciel te objawy chorobowe zauważy. Przy chorobach przewlekłych, długotrwających, on często nie jest w ogóle świadom, że jego podopieczny zdradza jakiekolwiek objawy choroby, czy to nerek, czy dolnych dróg moczowych, czy też chorób hormonalnych. Obserwując swoje zwierzę, znając je dobrze, potrafimy ocenić, jakie są odchylenia od normy, czy to w sposobie oddawania moczu, czy to w charakterze samego tego moczu, jeśli chodzi o ilość, jeśli chodzi o objętość, jeśli chodzi o domieszki różnego typu koloru, ale też patrząc na to zwierzę, bawiąc się z nim, jesteśmy w stanie na przykład ocenić, czy przypadkiem ten pies czy kot nie ma bolesności okolicy lędźwiowo-krzyżowej. W tej bowiem okolicy, czyli Za żebrami przy kręgosłupie są zlokalizowane nerki i jeżeli tam nasz podopieczny akurat przy dotyku, przy głaskaniu, przy jakichkolwiek pieszczotach, zabawie sygnalizuje, że jest to dla niego dotyk nieprzyjemny, to mogłoby wskazywać, że faktycznie mamy do czynienia z jakimiś chorobami nerek. Omacując jamę brzuszną, jesteśmy w stanie wyczuć pęcherz moczowy przy oczywiście przepełnionym pęcherzu moczowym. Jeśli czujemy pod palcami, przy miękkim brzuchu, że jest tam coś kulistego, twardego, o takich napiętych ściankach i jeszcze do tego wszystkiego dołączymy obserwację, że nasz kot czy nasz pies z trudem ten mocz oddaje, no to mamy odpowiedź, że jest to zaleganie moczu w pęcherzu moczowym. Potrafimy ocenić na przykład okolicę podogonową, ujście zewnętrzne cewki moczowej, czy nie ma tam przypadkiem zbyt mocno sklejonej sierści, włosów, czy nie ma domieszki krwi, czy nie jest na przykład przerzedzenie sierści związane z wylizywaniem na skutek przewlekłych stanów zapalnych i czy na przykład nie gromadzą się różnego rodzaju sole. Chodzi mi o krystaloidy, które są w świetle pęcherza moczowego, zatykają cewkę moczową, ale wyciskane oczywiście się gromadzą gdzieś na zewnątrz ujścia cewki moczowej. U starszych zwierząt albo u zwierząt cierpiących na przykład na mocznicę, na zatrucie mocznikiem, tym amoniakiem, potrafimy nieraz wyczuć w oddechu albo nawet taki przez skórę prawie że dyfundujący amoniakalny zapach, taki zapach toksyczny, nieprzyjemny. To również może nam jakby nasuwać podejrzenia, że mamy do czynienia albo z cukrzycą, albo z mocznicą, albo z różnego rodzaju innymi chorobami metaboliczno-hormonalnymi.
Co wskazuje na to, że nasz kot albo nasz pies oddaje mocz właśnie w sposób nieprawidłowy?
Tych zjawisk, jakby tych symptomów jest bardzo dużo, no bo biorąc pod uwagę sam sposób oddawania moczu, możemy obserwować u naszego psa czy suki na przykład sam akt takiego nietrzymania moczu, jakby popuszczania moczu, prawda? Już w domu, co się na przykład zdarza u suczek z tak zwanym nietrzymaniem moczu, a u psów na przykład z chorobami prostaty, czy nowotworami pęcherza moczowego, czy stanami chorobowymi nerek i zapalnymi pęcherza moczowego. U kota częste wchodzenie do kuwety, napinanie się, nieraz i miauczenie przy tej okazji, wyciskanie po kropelce tego moczu i to jeszcze czasami moczu zabarwionego krwią albo takie strasznie wysiłkowe oddawanie moczu również może wskazywać na zatkanie cewki moczowej albo na zapalenie pęcherza moczowego. Zbyt w ogóle obfite oddawanie moczu, zbyt jeśli chodzi o wielomocz, czyli jakby objętość samego moczu, jak i o częstomocz, czyli częstotliwość wychodzenia na spacer czy oddawania tego moczu, również sugeruje. Bądź to choroby takie jak cukrzycę, czy moczówkę prostą, czy nadczynność kory nadnerczy, czy różnego stopnia sprawy takie metaboliczne, zwiększoną podaż płynów czasami, zwiększony stres, ewentualnie jakieś stany gorączkowe, nieraz reakcje polekowe po niektórych farmaceutykach potrafią tak wpłynąć na organizm, że mamy zwiększone pragnienie i zwiększone oddawanie moczu.
Wszelkie stany zapalne przebiegające z wysoką temperaturą ciała będą również towarzyszyły zwiększonemu oddawaniu moczu, prawda? Czy będzie im towarzyszyło zwiększone oddawanie moczu. Sam sposób na przykład strumienia moczu. Jeżeli pies, który regularnie posikuje swoje miejsca, nagle przerywa, nagle broni się przed tym oddaniem moczu, przed tym siusianiem, też nas to powinno niepokoić. Może to wskazywać na jakieś neuropatie, na przykład na zmiany w obrębie rdzenia kręgowego, na zmiany w obrębie unerwienia samego zwieracza cewki moczowej, na jakieś właśnie guzy czy torbiele prostaty, które uciskają na szyjkę pęcherza moczowego. Oddawanie moczu w sposób taki wyjątkowo wysiłkowy może wskazywać na przewężenie światła cewki moczowej i na nowotwory, które uciskają, na różnego rodzaju guzy, które zamykają światło tego pęcherza moczowego, bądź też i na kamienie w pęcherzu moczowym. No i sam kolor tego moczu, który najlepiej ocenić na przykład zimą na śniegu, no bo wtedy widzimy, że mocz, który u mięsożernych powinien być taki słomkowo-żółty, staje się nagle albo czerwonawy, różowawy, czy czasami zielonkawy. Bywa też, że pod wpływem jakichś substancji chemicznych, czy lekowych, czy jakichś toksycznych, on zmienia kolor na całkiem egzotyczny, na przykład na niebieski, czy na jakiś taki fioletowawy. Ale te wszystkie rzeczy obserwujemy w trakcie codziennych spacerów, bądź też u kota, patrząc jak on w tej kuwecie się zachowuje i sprzątając po nim w tej kuwecie.
Panie doktorze, co analiza moczu może powiedzieć weterynarzowi? Na jakie parametry zwracamy uwagę? Co badamy w trakcie takiej analizy?
Taką próbkę moczu poddajemy badaniom fizykochemicznym. I już na wstępie można ocenić praktycznie sam charakter tego moczu, jakiego on jest koloru, czy ma dobrą przejrzystość, czy nie jest mętny, jakie jest barwy, czy nie ma na przykład domieszki krwi, czy zbytniego udziału barwników albo żółciowych, albo zmieniających w ogóle ten kolor moczu. I oczywiście potem robimy takie badanie fizykochemiczne zaawansowane, czyli mierzymy gęstość moczu, ten ciężar właściwy moczu, pH, czyli odczyn, który u mięsożernych powinien być kwaśny, następnie obecność na przykład cukru w moczu, obecność ciał ketonowych, obecność białka, nitranów i obecność różnego rodzaju takich domieszek, indykanów na przykład w tym moczu. To już jest badanie zaawansowane, bo i urobilinogen też można w tym moczu wykryć. I następnie jest badanie osadu moczu i w tym osadzie moczu pod mikroskopem oceniamy obecność na przykład nabłonków, czy to są nabłonki dróg wyprowadzających mocz, czy na przykład nabłonki nerkowe, wałeczki różnego typu, krystaloidy oraz obecność krwinek, krwinek czerwonych, krwinek białych, jak i bakterii. Jeżeli Coś nas bardzo niepokoi, to nawet taką próbkę moczu kierujemy na badanie bakteriologiczne, czyli robi się klasyczny posiew bakteryjny i hodowlę bakteryjną z danej objętości moczu.
Panie doktorze, przyglądałem się, jak pan badał swoich pacjentów i muszę powiedzieć, że badanie moczu, pobranie moczu u psa i u kota to nie jest taka łatwa sprawa.
Rzeczywiście jest to często taka największa bariera, która czyni to badanie moczu tak mało popularnym, tak rzadko wykonywanym w gabinetach weterynaryjnych. W zasadzie myślę, że to jest to jedno z najtrudniejszych zadań, nakłonić właściciela do złapania tej próbki moczu, no bo jest to u niektórych psów czy kotów absolutnie niewykonalne. Przychodzą nam z pomocą producenci różnego rodzaju na przykład żwirków jako podłoże do pobrania tego moczu właśnie w stronę analizy moczu dla kotów, ale u psów na spacerze nie jest tak łatwo zbliżyć się z jakimś pojemniczkiem, czy z talerzykiem, czy z jakąś taką wyprofilowaną podstawką, czy chochelką nawet i ten mocz złapać. My naszych pacjentów, no i właścicieli tych pacjentów absolutnie wyręczamy od takich przygód, bo zdajemy sobie sprawę, że jest to bardzo, bardzo trudne i niewdzięczne zadanie i zwykle ten mocz pobieramy my tutaj na miejscu w sposób bezpośredni. Najlepszą formą pobrania moczu i najlepszą formą, jeśli chodzi o wiarygodność, o rzetelność tych wyników pozyskiwanych z analizy tego moczu, jest tak zwana cystocenteza wypełnionego pęcherza, czyli nakłucie pęcherza moczowego pod kontrolą USG, albo doświadczony internista potrafi też i bez tego podglądu USG sobie poradzić. I wówczas mamy próbkę moczu pobraną prosto z pęcherza moczowego, bez zanieczyszczeń cewkowych i praktycznie na cito możemy ją poddać analizie, a właściciel nie męczy się z bieganiem za psem, z kubeczkiem i czajeniem się na kota, kiedy wchodzi do kuwety i podkładaniem mu tam jakiegoś talerzyka, żeby tą próbkę moczu pozyskać. Także my taki sposób preferujemy, aby po prostu ten właściciel przychodząc do nas pamiętał, że ma przyjść z pełnym pęcherzem i wówczas ten mocz pobieramy w gabinecie, co nie jest dla tego psa ani kota zabiegiem jakimś nieprzyjemnym, bolesnym, bo odbywa się to bez znieczulenia przeważnie i nakłucie trwa chwilkę, a próbka moczu jest jak najbardziej taka najlepsza do przeprowadzenia analizy. Badanie moczu często jest tym badaniem kluczowym, badaniem wyjaśniającym, ale na przykład przy jednostkach hormonalnych albo jednostkach krążeniowych, ciśnieniowych, czy przy jednostkach jakichś neurologicznych nie wystarczy samo badanie moczu, tylko trzeba rozszerzyć tą diagnostykę na przykład o badanie ultrasonograficzne, gdzie możemy obejrzeć całą jamę brzuszną z akcentem na nerki i na pęcherz moczowy i u samców na prostatę, a u samic na przykład na macicę, co często ma wpływ właśnie na obecność tych objawów moczowych. Rozszerzamy to badanie o radiografię, czyli zdjęcie rentgenowskie, gdzie możemy na przykład wykryć kamienie obecne w pęcherzu moczowym czy w nerkach, czy też jakieś badaniem kontrastowym, tym radiologicznym, różnego rodzaju przewężenia moczowodów albo wady anatomiczne moczowodów, czy nerek, czy pęcherza moczowego i również związane z tym zaburzenia. Są badania rozszerzone typu rezonans magnetyczny, tomografia komputerowa, gdzie różnego rodzaju guzy można też wykryć, niewidoczne w tych wcześniej wymienionych badaniach, więc zawsze to interpretujemy przez pryzmat diagnostyki szerszej. Jednym z podstawowych badań uzupełniających samo badanie moczu jest badanie krwi, ale badanie krwi oparte nie tylko na morfologii, czyli to hematologiczne, ale badanie biochemiczne krwi, czyli tak zwane próby czynnościowe. Próby czynnościowe głównie nerek. Tam możemy sprawdzić poziom mocznika, poziom kreatyniny na przykład, poziom też cukru oraz na przykład w badaniu rozszerzonym poziom elektrolitów, takich jak sód, jak potas, jak chlorki. W badaniu jeszcze szerszym na przykład obecność hormonów bądź jakieś próby stymulacji hormonów przy nadczynności kory nadnerczy, przy niewydolności tarczycy, przy cukrzycy. To wszystko ma ze sobą związek i nieraz tylko zwiększone pragnienie i tym samym zwiększone oddawanie moczu jest jedynie wyrazem głębiej leżących schorzeń, które dopiero w tej szeroko pojętej diagnostyce trzeba odnaleźć, trzeba wykryć.
Osobom poszukującym odpowiedniego towarzysza dla siebie przedstawiamy dziś psa rasy grzywacz chiński.
Ta rasa pochodzi z Chin. W Polsce jest wystawiana już od 20 lat. Najpierw był wzorzec uznany łysego, dopiero potem na ring zaczęły wchodzić włochate. No i co do rasy, no przesympatyczny pies, towarzysz, wspaniały. W ogóle nie mają agresji, nie są złośliwe. No fantastyczny pies do domu.
No właśnie, fantastyczny pies, ale trzeba też powiedzieć coś o właścicielu. Jaki powinien być właściciel grzywacza chińskiego? Kto może sobie na takiego pieska pozwolić?
To znaczy tak, myślę, że każdy się nadaje. Z tym, że no jak do każdego psa trzeba, no pies musi wiedzieć, co jemu wolno, bo jeżeli nie, no to wejdzie nam na głowę, czy to York, czy to grzywacz, czy to każdy inny pies, ale myślę, że to są psy dla wszystkich do bloku. Ja mieszkam w bloku, mam dwa psy i w ogóle nie stwarzają problemu, bo one się wkomponują gdzieś tam w kąt w mieszkaniu i psów nie widać, także nie ma problemu i grzeczne. No co do innych psów, no to zdarza się tak, że do większego psa potrafią tam szczekać, warczeć, bo wydaje mi się, że bardzo są odważne, ale kiedy pies inny się odwróci, zacznie warczeć na nie, to one wtedy dają nogę. <laughs>
Grzywacz to zwykle pies bardzo przyjacielski. Hodowcy twierdzą, że dobrze dostosowuje się do potrzeb właściciela.
Jeśli ktoś będzie spokojny, to grzywacz się przy nim uspokoi. Jeśli ktoś będzie sportowcem, to on też nadąży. Natomiast właściciel powinien być spokojny, myślę. One nie znoszą podniesionego głosu, nie znoszą nawet jakichś nie tyle konfliktów, tylko że coś powiedzmy, zalążek konfliktu w domu, to grzywacz już jest bardzo nieszczęśliwy, bardzo wystraszony, więc a dostosuje się dla staruszka na przykład będzie dobrym psem i dla kogoś, kto bardzo dużo czasu spędza poza domem i godzinami na przykład może towarzyszyć tam przy rowerze też i będzie zadowolony w dobrą pogodę, nie? Także wspaniała rasa i mają to do siebie, że się dokupuje następne. Ja już mam trzeciego teraz. <laughs> Pani ma drugiego.
Są jak chipsy, tak to mówią hodowcy grzywaczy chińskich, że są jak chipsy. Weźmie się jednego, chce się następnego.
A proszę powiedzieć, jak wygląda pielęgnacja grzywacza? Zwłaszcza te łyse, trzeba dbać o nie, bo nie mają tej naturalnej ochrony w postaci włosa, sierści, tak?
Luna. To znaczy myślę tak, w zimie to po prostu ubranka, jakieś tam płaszczyki, pelerynki, a w lecie po prostu zwykły balsam do ciała, chyba że jest piesek jasny, no to wtedy trzeba kremu z filtrami używać, żeby się nie miał poparzenia słonecznego. I tyle, i pielęgnacja to w sumie żadna. No długo włosy, no to wiadomo, trzeba czesać, ale to jak każdego innego psa, także nie sprawiają kłopotu żadnego. I przede wszystkim są bardzo dobre dla alergików, bo nie uczulają, bo mają włos, nie sierść. I nie wydzielają psiego zapachu i nie gubią włosa, także w ogóle tych piesków no, nie czuje się w domu.
Problemu nie sprawia także karmienie grzywaczy.
Ja jestem raczej za tym, żeby podawać suchą karmę, moje jedzą suchą karmę, bo to jest wygodne i dla psa, i dla nas, bo nasypiemy garstkę karmy do miseczki i pieski sobie jedzą. Nie ma problemu, <laughs> także. Ale ogólnie są wszystko żerne. <laughs>
Dziś w naszym programie to już wszystko.
Zachęcamy do wykonywania badań laboratoryjnych różnych, bo pamiętajmy, że badamy zdrowe zwierzęta po to, żeby sprawdzić, czy są zdrowe, a u chorych wykonujemy tę analizę, aby sprawdzić, na co są chore i czy właściwie je leczymy.
Spotykamy się za miesiąc, a przez ten czas mogą Państwo przesyłać pytania do doktora Tomasza Nowaka. Odpowiemy na nie w następnym odcinku naszego programu, a adres naszej skrzynki mailowej to pies i kot pisane razem @rtk.poznan.pl.